Mieszkańcy Kolumny, Łasku i innych miejscowości z całej Polski zasadzili pięć tysięcy dwieście dwadzieścia drzew w sobotnie przedpołudnie podczas akcji zalesiania. Akcja spotkała się z olbrzymim zainteresowaniem tych, którym środowisko i jakość powietrza nie są obojętne.
Chciałem tak naprawdę, żeby mm, ludzie nie przyszli tutaj dlatego, że dyrekcja kazała, że nie wiem, ktoś ze straży pożarnej kazał, tylko chciałem, żeby tak naprawdę ludzie, e, jeżeli czują to samo co ja, żeby mogli tak naprawdę rozwiązać ten problem, nie narzekać, tylko znaleźć rozwiązanie. Doliczyliśmy na e, około sto dwadzieścia osób. E, z tego wynika, że w tym momencie na pewno ich jest bez dziewięćdziesiąt, e, tak naprawdę rzędy są już obstawione, nawet jeden jest więcej, w, czyli jest około stu do stu trzydziestu osób i dokładnie na taką frekwencję liczyliśmy.
Proszę mi powiedzieć, jaki plan na dzisiaj macie tutaj?
Plan na dzisiaj, no przede wszystkim zalesianie, czyli przede wszystkim postawienie jak największej ilości drzewek, żeby odbudować to, co natura troszkę zniszczyła. Ludzie będą mogli wejść na stronę Innowacyjna Myślnik Kolumna na Facebooku, właśnie strona stworzona przez Tomasza Florczaka, i tam będą mogli zarejestrować swoje drzewka, swoje kody e, przypisane do swoich zasadzonych drzewek i później pochwalić się na Facebooku, pochwalić się na innych portalach społecznościowych, ile tak naprawdę zasadzili drzew i ile to e, przyniesie tlenu dla, dla nas wszystkich. Mnóstwo wolontariuszy jest mnóstwo przyjaciół, rodzina, e, więc to, to, to jest wiele osób i nie, nie sposób też wymieniać tutaj po kolei, kto, kto pomagał. Po prostu oni też chcą zostać bezimienni, chcą, chcą, żeby ta akcja miała taki wydźwięk społeczny, czyli nie, nie chcemy tutaj nikogo osobiście wyróżniać, bo wszyscy dla nas są ważni, którzy tutaj przyszli.
Widzę, że sadzenie lasu sprawia pani olbrzymią przyjemność.
Oczywiście, że olbrzymią przyjemność, zważywszy, że ja jestem kolumianką rodowitą. Wychowałam się tu, spędziłam dzieciństwo, młodość, więc jakże mogłabym nie brać udziału w takiej akcji. Świetna akcja, powinna być powtarzana sukcesywnie, pogoda nam sprzyja, relaks na świeżym powietrzu, no dwa w jednym, dobro i śwież- świetny odpoczynek.
Tylko dziewczyny, jakie wrażenia z pobytu tutaj?
No jest mm, no bardzo fajnie. Em, No bardzo mi się podoba, jest em, no dużo ludzi przyszło, tak. E, No i przygoda, no fajnie jest bardzo.
A proszę mi powiedzieć, kto was namawiał? Tata czy wy tatę?
Ym, No tak. Tak, <laughs> głównie tak.
A no to taty zapytam, a mama jest z wami?
Mama jest z nami, tak. Mama jest perpetuum mobile naszych wszystkich działań z reguły, także, także się bardzo cieszymy, że, że y, mamy tutaj mnóstwo znajomych i wszystkim chce się ruszyć w taki piękny dzień.
To przedsięwzięcie, do którego ze swoim wsparciem przyłączyło się Nadleśnictwo Kolumna, inne stowarzyszenia i organizacje oraz samorządowcy.
Powiem, że cieszy mnie to, taka, takie podejście do, do tej sprawy, bo jednak to kształtuje jakąś tam e, jakąś wyobraźnię o lesie.
Czym dla nas jest las, dla człowieka?
No tak naprawdę no, jest czymś takim najważniejszym, tak? Dzięki niemu mamy czym oddychać, mamy gdzie uprawiać rekreację. Korzystamy z drewna tak naprawdę w każdym, w każdym momencie naszego życia. Czy nie wejdziemy do kuchni, czy nie wejdziemy do sypialni, w każdym miejscu towarzyszy nam drewno. A drewno bierze się z lasu, więc...
Pomysł ten oceniam bardzo, bardzo wysoko. W ogóle leśnicy, my jako leśnicy oceniamy bardzo wysoko, bo bardzo ważną rzeczą jest to, żeby wciągać całe społeczeństwo, szczególnie młodzież, tak jak tu widzimy, do tego typu akcji. Żeby po prostu młodzież zdawała sobie sprawę, jak trudno i jak długo rośnie las i ile pracy trzeba włożyć, żeby ten las był, trwał i służył społeczeństwu.
W trakcie sadzenia lasu często wracano do dramatycznych wydarzeń sprzed dwóch lat i wiatrołomów.
Około trzydziestu tysięcy drzew zostało wywróconych i to bezpowrotnie, że one już nie mogły wstać i, i, i dalej rosnąć. Dlatego te powierzchnie zostały bardzo szybko uprzątnięte przez nadleśnictwo, przez naszych pracowników czy naszych, nasze firmy, które wynajmujemy do pracy w lesie. Chciałbym wyrazić takie duże, duże zadowolenie, ale też um, duży podziw dla mieszkańców Kolumny za ich aktywność na rzecz środowiska, na rzecz lasów. Jest to miasto, czy, czy, czy no miejscowość, ale miasto ogród, miasto las, bo las Kolumna też to się często tak, mhm. tak nazywa tą miejscowość. I wyraźnie widać, że ci y, mieszkańcy tej wsi, tej, tej, tej miejscowości bardzo, bardzo są czynni w ochronie tego. Serce rośnie i się cieszy, że tak, tak powinna się młodzież właśnie zachowywać. Trzeba młodzież włączać czynnie w te prace związane z ochroną środowiska, z ochroną lasu. W młodzieży przyszłość po prostu.
Przypomnijmy, że to właśnie Kolumna była jednym z miejsc, które najbardziej ucierpiało podczas sierpniowych huraganów. Na zakończenie wszyscy uczestnicy ułożyli z białych balonów napis Kolumna, chcąc pokazać chęć integracji przy takich przedsięwzięciach, w których najważniejsze jest nasze zdrowie i środowisko naturalne. Dzięki tej akcji, zgodnie z wynikami aplikacji, ilość zasadzonych drzew przeliczono na osoby, które otrzymały dodatkową dawkę tlenu, a było ich aż piętnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt. To świetny pomysł na ratowanie naszego środowiska i powietrza. Gratulujemy i życzymy kolejnych takich pomysłów.